Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecraft na moim kanale i ze mną dzisiaj jest Bella!
Siemanko!
Jesteśmy dzisiaj na kolejnej mapce w Minecrafcie i dzisiaj, słuchajcie, mapka nazywa się Collect the Terracotta czy coś takiego, więc będziemy tutaj zbierać terakotę. Ogólnie chodzi w tej mapce o to, że będzie tutaj kilka różnych challenge'y, będziemy musieli przechodzić, słuchajcie, całą tęczową tutaj tą mapkę od różowego koloru, czyli ulubionego Belli. Co mi się nie podoba to?
Nieprawda! Ja uwielbiam czarny.
No na pewno. <laughs> Jak myślicie, który Bella kolor uwielbia? Czarny czy różowy?
Czarny.
Dajcie znać w komentarzach. Dobra, słuchajcie, mamy od różowego aż do szarego chyba tam. Tak mi się wydaje. Także będziemy przechodzili, nie wiem, czy uda się to przejść nam w jednym odcineczku. Także jeżeli będziecie chcieli kontynuacji, zostawcie tutaj łapeczkę do góry. Fajnie, jeżeli będzie ponad 30 tysięcy łap do góry. Subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, włączcie dzwoneczek, wszystkie powiadomienia i wpadajcie na vitoshop.pl oraz słuchajcie, zapraszam was do Mielna, gdzie jest cały czas nasze stoisko, właśnie takie nadmorskie, fajne, z fajnymi plażowymi rzeczami. Także wpadajcie tam i sprawdzajcie. Nowe rzeczy też są na vitoshop.pl oraz 10 sierpnia w Zabrzu będzie nasze stoisko też, więc jeżeli mieszkacie gdzieś koło Zabrza, to wpadnijcie <laughs> i sprawdźcie.
Mieszkają, mieszkają.
Dobra, co? <laughs> Skąd ty wiesz?
Mieszkają, mieszkają. No wiem.
Ty mieszkasz w Zabrzu przecież.
Co? Vito, przestań tak gadać.
<laughs> Dobra, okej, słuchajcie, zaczynamy tą mapkę w takim razie.
Nie!
<laughs> Wybieramy kolor różowy.
Oni ostatnio mówili, że w Świnoujściu.
Ci do ujściu?
Nie.
Przeteleportowałaś się? Nie, dobra, okej.
<laughs> Teraz dopiero.
Ej, coś u ciebie napisało. A u mnie nie napisało.
Tak, co?
Co tam pisze? Dawaj, dawaj, daj, te.
Jak ja wyglądam?
Dobra, level 1, the swim frontier. Daj te.
Nie mogę, Vito.
Get the pig and his robot back to Earth through a wormhole. Czyli o co chodzi? Że o, tu jest świnia w ogóle w kosmosie.
No właśnie, gdzie ona jest?
<laughs> Wow, na środku tutaj.
A, że tu!
A tam jest ziemia i my musimy ją uratować, czy co?
Dobra.
Czekaj, jeszcze raz pokaż.
Jeszcze raz, Belka. Weź świnię
Musimy świnie i roboty z powrotem przeteleportować na ziemię.
i robota na ziemię. A tam stoi robot.
Okej, dobra, i co my mamy w ogóle?
Pa.
Jakieś efekty, jump boosta mamy.
Efekty Jumbusa. Pa, jaki robot.
Wow, okej, dobra, co?
Dobry, co nie?
Co?
I tu też jest robot.
To roboty są, tak.
Tak, tak.
Dobra, ale co my mamy zrobić w ogóle?
No, przecież niby tą terakotę mieliśmy wziąć, co nie?
Ja nie... Wow. Ale musimy gdzieś tu wskoczyć w ogóle chyba.
I wiesz, jak ją znajdziemy, to mamy w te miejsce takie to zanieść.
Poczekaj, poczekaj. O! Dobra, okej, czekaj, ja tu...
Gdzie wskoczyłeś?
Nie, tu próbuję, tu próbuję.
Mów mi. Możesz ty.
Woohoo! Jest, udało mi się, dobra.
Jak to?
Dobra, dobra, ale co dalej? Tutaj, hopa. Dobra, a jak na tą świnię wskoczyć?
A, tutaj. Dobra, pyk.
Woohoo!
Pyk.
No jestem na świni i co?
Pyk. O, no nie mogę.
Bella, ja nie wiem, co my tu mamy zrobić w ogóle.
O, a co ten?
<laughs> Serio ci mówię.
Co ten SpongeBob tu robi?
Co? Jaki SpongeBob?
Nie, bo był blok, wiesz, gąbki.
Bella, ja nie wiem, co my mamy zrobić w ogóle.
O, jesteś!
Mamy wziąć świnię i przenieść ją gdzie? Na ziemię? Ale jak?
Tak. Normal.
Bella, jak? Jak ja jej nie wezmę, bo ja nie mam tyle siły w ogóle.
Ja kliknę w tego, pa.
Co?
O.
I co się stało?
A nie, bo to są jego gilki.
<laughs> Bella, serio? O, tu faktycznie jest ten sponge jakiś dziwny.
Co? Jest to, nie? Mega to dziwne.
To jest dziwne, że tam jest sponge. Dobra, okej, przejdźmy się tutaj jeszcze po tej mapce.
Ej, mega ciekawa mapa.
Zobaczmy w ogóle, o co chodzi.
Ty nie mogę tam skoczyć, a byłam dopiero co.
Czekaj, czekaj. No właśnie, może coś tam być. A da się tutaj wskoczyć tu?
Gdzie? Tam się nie da. Ja bynajmniej nie umiałam.
Nie da się tu. Chociaż czekaj, nie, da się tam, popatrz.
Co? Ta, ty wiesz.
Czekaj, czekaj, jeszcze raz spróbujemy. Uwaga.
Ta już, ta już.
Hopa.
A tu?
Dobra, i teraz tam się da. Hopa.
Gdzie?
Dobra. I teraz, czy tutaj się...
A tu się da, tak.
Tam jest coś. Skrzynka jakaś.
Zostaw to!
Ła! Bella! Ty oszuście jeden! Zrzuciłaś mnie, cwania.
Tak mało brakowało!
Ale co, da się doskoczyć tam?
Nie, nie da się. Zostaw mi to, nie rób tego!
Woohoo! Nie da się! Ej, jak my tam mamy doskoczyć, Bella?
Ja chcę różową terakotę złapać.
Powiedz mi. Nie, nie możesz.
Tak muszę.
Nie możesz.
Tak.
Hopa.
Tak. Zostaw.
Może tu najpierw. Czekaj. Może być, że tu A, ja też nie! Oh my god, <laughs> jakie to trudne. Dobra, czekajcie.
Dlaczego? Odejdź.
Zostaw! Idź stąd!
Odejdź!
Nie przeszkadzaj mi! Nie, bo to ja skaczę.
Bliska!
Dobra, okej, dawaj, świnio.
Ale ty jesteś okropny.
Okej, uwaga. Wow, jest, udało się tu doskoczyć. Dobra, uwaga, i tam po skrzynkę. Jest, dobra, jestem, jestem, jestem tu. Mam dźwignię, mam dźwignię. Co z dźwignią? Gdzie ją postawić?
A,
Może na tym sponge'u, co?
na pewno!
Na pewno, dobra, próbujemy.
Czyli ja też dostaję Vito punkta, bo znalazłam SpongeBoba.
Dobra, o, uwaga. Tak, tutaj postawiłem.
Eso.
A wormhole has been unzipped.
Patrz, przenosi! Portal!
Wow! Jo, portal jest!
Pa! Wow, idę tu.
Czarna dziura jakaś chyba.
Idę, Vito, tu. Jest guzik.
Jest, udało się!
Ha, jest, udało się!
Pierwszy poziom zrobiony.
Dobrze.
Place masz terakotę? Dlaczego ty dostałaś, jak to ja zrobiłem? Bella, to ja zrobiłem, jak ładnie się to zapaliło, dobra.
Ha, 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 ha! Ha, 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 ha! Ładnie, ładnie.
Okej, ja...
Pyk.
Ej, dobra, jest.
Level drugi.
The red puzzle. Find a way to get to the door and open it. Dobra, find a way to get to the door and open it. Zostaw!
Fajne rzeczy.
Zostaw, zostaw, zabieram je.
Fajne rzeczy.
Dobra, musimy wymyślić sposób.
Ja wiem, jaki sposób.
Ej, spadłem.
Pyk, pyk.
<laughs> No ja tracę wszystkie rzeczy.
To chyba cię zaraz...
No spadłem!
No to tepnij się szybciej do mnie, czy coś.
Nie, jestem tu, dobra, żyję.
Ojejku.
Co to jest? Reset level.
To.
Dobra, nie musimy resetować. A jak mamy się tam dostać? Bella, spokojnie, popatrz. Ale tu w ogóle bloków nie można kłaść.
Co nie?
Dobra, ale tutaj widziałem emeralda właśnie jakiegoś.
Może... A,
Dziwnego, ja nie wiem, o co chodzi za bardzo.
widzisz? Ej, tu wełna, tu wełna!
Gdzie? No wiem właśnie, ale nie mogę.
Stawiaj na nią tą.
Nie mogę nic tu postawić. Dobra, jeszcze raz przeczytajmy. The red puzzle. Find a way to get to the door and open it.
Zrób tego lewera czy coś.
Dobra, czyli musimy znaleźć drogę, a tu... Ale nic nie zrobię w ogóle, ale czekaj, tu coś jest jeszcze.
A nie, bo nie ma craftingu. No jest blok i co?
Dobra, dobra, ja mam... Siekierkę mam.
A dobra, to weź zniszcz.
Poczekaj, czy możemy tutaj pod tym blokiem postawić?
Żebym ja tam dosięgnął, ja mam jak tam dosięgnąć.
Ha, ha, ha. Ej, może jest ten, gdzieś tutaj parkour niewidoczny.
Czekaj, czekaj, zniszczę to, popatrz. Powoli, pa, pa, pa.
No.
Pyk, dobra, mam, nie wiem.
I co? No i przerw.
No i mam, i co z tego? Okej, dobra, słuchajcie, musimy próbować, zróbmy jeszcze raz ten crafting, Bella. Pyk, dobra, okej.
No, w końcu.
I tutaj, poczekaj. O, can be placed on block of emerald.
No widzisz?
Widzisz, to ja nawet nie wiedziałem, że takie coś tu się pojawiło. Dobra, okej, możemy teraz coś tu zrobić.
Mówiłam ci już to wcześniej.
Co możemy zrobić? Nie wiem.
Nic, Vito.
Możemy zrobić schody.
Nie, o, ale po co ci schody?
Ale schody nic nie dają. Dobra, okej. Poczekajcie, zróbmy slaba.
Slaba.
Zróbmy slaba, zobaczymy.
I ej, ale ta wełna! Weź nad wełną.
Nie, slab nic mi nie dał, Bella. Wow.
Jak to?
No nie wiem.
Weź nad wełną go postaw.
O, teraz mi się coś zrobiło.
Co ci się zrobiło?
Stone slab się zrobił. Can be placed on concrete.
Aha. Tak, to czyli tu.
Czyli tutaj.
Tak. I mamy parkour.
Dobra, okej. Ale ja zbiorę jeszcze to drewno, wiesz, bo ono się może nam przydać.
Dobra, zbierz.
Bo jak coś, to wiesz, będzie ciężko.
Ała!
Dało radę tam doskoczyć?
Nie!
Nie? Hopa. Jak to nie?
Jestem na dole!
Hopa, dało radę.
Bo ja źle, Vito, to zrobiłam.
Dobra, okej, mamy stone'a. Czy ja mogę na czymś postawić tego stone'a? Nie.
Ale masz jeszcze te przecież.
Ale mogę... A, jeszcze slaby można zrobić, poczekaj.
A no belka!
Poczekaj, jeszcze zrobimy... Ej, tu się coś... W ogóle, ej, czemu to mi nie spadło?
Co?
Bella, to zwiesi w powietrzu! Oh my god, dobra, okej, poczekaj, ja zrobię jeszcze slaby jednego, bo jak możemy je...
Ale co ja mam to zrobić teraz? Ej.
Ale ja mam slaby zresztą, dobra, okej.
To niezłe to jest.
Dobra, Bella, skaczemy, hopa, hopa.
Ja tam coś nie mogę doskoczyć, Vito.
Dobra. I uwaga, i tutaj też możemy to postawić.
Hopa! No. Bez sensu!
<laughs> Aż ja też spadłem teraz przez ciebie w ogóle.
To nie działa mi!
Dobra, czekajcie, bo się nam coś tu udaje zrobić w ogóle. Nie wiem, po co mamy tak dużo innych rzeczy tutaj, skoro możemy tymi slabami tu wszystko robić.
Ej! Ja nie wiem, o co tu chodzi.
Bella, ja teraz przez ciebie też spadam cały czas.
Ctrl C, sprint na Q. No to o co tu chodzi?
<laughs> Bella, bo na kół nie da się skakać, rozumiesz?
Co? Da się skakać, nie tylko ja tak mam, Vito.
Ej, co się dzieje? Ja nie mogę teraz doskoczyć tam, a robiłem to na luzie.
Hop! No, Vito! Przestań.
<laughs> Dobra, postawimy tam jeszcze jednego, Bella.
Dobra.
Żeby było łatwiej.
Dobra, to zrób tak, no.
Tak? Dobra, chociaż nie wiem.
Czy...
O, można.
No widziałeś?
Hop. Hop, dobra, okej. I tutaj też zrobimy tak. Hop.
Ja w ogóle nie mogę skoczyć, Vito, co się ze mną dzieje?
Hop, okej, dobra. A jak się robiło guzik?
Guzik.
No ja wiem, okej, button.
Tak po prostu. Pyk.
Dobra, na czym on może być? Na wool możemy postawić, okej.
A, widzisz. Hop!
Nie, zamknęły się drzwi przed nosem!
Co ty gadasz?
Oh my god, dobra, inaczej. Ej, tam trzeba coś postawić, żeby w ogóle można było wskoczyć tam.
Pyk.
Bo będzie ciężko tam.
Czy mi działa jump?
Coś na kwarcu jakby się udało nam postawić.
Dobra. Hop! No w końcu, nie?
Aha, dobra, bo z tego button zrobiliśmy.
Tak.
A to możemy tylko postawić na stone, na concrete.
Concrete. No ale...
Szkoda. Bo tam... Hopa, hopa.
Czyli musiałbyś na ścianie znowu postawić, bliżej drzwi.
Hopa, hopa. Bo tu ciężko bardzo będzie wskoczyć. Czekaj, bo no da się.
I taki krzywy skok trzeba zrobić.
O, jest! Udało mi się!
No widzisz?
Dobra, jestem, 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 jestem.
A nie mówiłam? O, mam!
I co mi się stało?
Jak? Dlaczego to ty, Bella, dostajesz? To jest oszustwo jakieś.
Nie wiem, ale ta mapa była jakaś zepsuta, bo ja skakać w ogóle nie mogę.
Dobra, weź się tepnij do mnie, bo coś ci się zepsuło chyba. <laughs> Dobra, postaw tą wełnę.
Czekaj, bo nic nie widzę.
Tą terakotę postaw tu. Okej, dobra, mamy odblokowany czarny kolor.
Okej. Czarny.
Wow, czekaj, level 3.
Mój ulubiony.
Przeteleportowało cię?
Tak.
A mnie nie, o czekaj.
Nic nie widzę przez ciebie.
Coś mi się zepsuło w ogóle. O, dobra, jestem. O, spadłem już.
No bo na jednym bloku staliśmy, Vito.
Poczekaj. The Black... Ojejku, jak to jest napisane. Ja nie widzę w ogóle, co to jest, Bella, napisane.
Co nie?
Bo jest czarną czcionką napisane, ja w ogóle nie wiem, o co chodzi.
To chodź, o teraz zobaczysz.
Poczekaj.
O wow.
Poczekaj, może tu na białym. O.
Ale oczy bolą.
Stand on the wall blocks to make the parkour visible, but once you jump, it gonna pressure place a checkpoint. Dobra, nie wiem, o co chodzi, próbujemy. Na wełnę. O, jak stajemy, to znika.
Ej, Vito.
Oh my god. Dobra, poczekaj.
A!
Trzeba za... Ale czekaj, bo to jest oszustwo, bo to trzeba tak przejść.
Nie. Nie, Vito.
No tak, Bella.
Nie, co jakieś...
To jest oszustwo.
Ty!
O, gdzieś doskoczyłem. Nie? O, i koniec. Dobra, poczekaj, musimy najpierw, Bella, zobaczyć, jak to jest.
Przestań! No ale to jedna osoba musi skakać, bo nie zadążymy dwie na raz, Vito.
W ogóle... Bella, zadążymy, tylko poczekaj chwilkę.
Nie, nie zadążymy.
Musimy najpierw zobaczyć.
O, ja teraz widzę i co?
O, moment. Raz, dwa. I tutaj. I potem tam.
No i tutaj. No tak.
I tam już przeskoczymy. Dobra, hop.
O, i widzisz?
Hop. O, fajnie, bo widzę teraz. Dzięki, Bella. O, dzięki, już nie widzę.
A! Ja teraz nie widzę!
<laughs> Jest checkpoint!
Ja nie widzę, Vito!
<laughs> No Bella, to trudno się mówi. Dobra, ja widzę teraz.
Gdzie teraz było?
Czyli tak, tu, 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 później na środku chyba. Okej, dobra.
Oh my god.
Uwaga. Oj.
Oh my god, Belka!
Oj.
And...
Oj, dobra i na środku.
<laughs> Sama doskoczyłam sobie!
Ej, nie wiem, gdzie ten blok jest w ogóle.
Hopa.
Bella, ale możemy, wiesz, że możemy to oszukać, bo jedna osoba mogłaby stać cały czas.
I co? No to stój, Vito.
I druga by widziała, ale nie, bo wtedy ja nie przejdę tego.
To stój, Vito. No to co, ale ja przejdę.
<laughs> Ja skoczyłem.
Vito, no!
<laughs> Bella, no to nie moja wina.
Ale dobra, stań. Dobra, stań, Vito.
Moment, moment.
Okej, czekam.
Pyk, dobra, okej.
Dawaj. No, stoisz?
Poczekaj. Hop, tak.
No idzie to. Hop! Dobra.
Hop.
Ty, tu nie ma tego bloku pomiędzy, Vito.
<laughs>
Tu mega daleko jest.
Skacz!
Jest.
Jak ci się udało?
Okej, dobra.
Ja! Teraz ja. A, jest checkpoint, dobra, super, okej.
O, dobra. Hop!
Niewidzialny. Ej, nie wiadomo teraz nic, Bella, odsuń się.
Tu, Vito. Hop!
Dobra, tu i na środku wszystkie. Hop.
A! Nie widziałam tego!
Nie, ja spadłem! Jak ty to zrobiłaś? O nie! Belli lepiej ode mnie idzie w ogóle.
Wow! Wiem, że to czarny mój kolor, co nie?
<laughs> No chyba.
No właśnie, ale mnie głowa aż zabolała.
<laughs> Czekaj, bo ja nie wiem gdzie teraz, a tutaj.
Ty, Vito, pa! Patrz, co tu się dzieje.
To, ej, jak my tu byliśmy, jak ja tego nie przeszedłem w ogóle?
No, ciebie...
A, bo to twój checkpoint mi się zapisał, więc poczekaj najpierw na mnie.
A? Widzisz? Ty, ale tu jest jeden ten guzik, prawda?
Dobra, okej, ale przeszliśmy. No jest, poczekaj na mnie.
Nie mogę na ciebie czekać.
O co tu chodzi? Ale odsuń się.
Vito, przestań.
Odsuń się, bo nic nie widać.
No, jak cię zaraz, wiesz co?
Dobra, okej.
Dzięki, nie?
Czyli tutaj, później...
Ja muszę się kilnąć szybciej, bo to zanim się spadnie.
Oj, później tutaj, później tam i tam.
I dobra, to się naskakałem. <laughs>
Ja tak samo. Kill.
Dlaczego ty się killujesz?
Bo nie chcę mi się czekać, zanim spadnę na dół.
No przecież, a ty zanim wpiszesz kill, to ja już dawno się zrespawniłem. Dobra, uwaga. Hop. No tu... Spacja nie działa!
No co?
Tutaj spacja nie działa chyba.
Kill.
<laughs> Bella, daj mi swoją spację, bo moja nie działa.
Co? Moja nie działa, Vito.
<laughs> Moja nie działa.
Hop.
Okej, działa.
Ha?
No nie! <laughs> Siema! Woohoo! Lecimy!
Hop.
<laughs> Ej, ciężko to jest na maksa. Nie wiem, jak to przejść.
Damy radę. Damy radę, Vito.
No nie wiem, czy damy. Ja tu nie mogę.
Hop.
Ja tu nie mogę.
U.
Ja nie wiem, jak ty tu doskakujesz, jak ja tu nie mogę doskoczyć.
U.
Jak ty to robisz?
Cio, Vito.
Powiedz mi, jak to robisz.
Skaczę.
No ale jak tam doskakujesz?
Daję W, Q i jump up.
<laughs>
I zapasy znaczy się.
Tak.
Więc powiem ci przepis na to, okej?
Nie, ja nie mogę tu doskoczyć, to jest jakieś...
Hop!
Jak ty zrobiłaś to?
Vito, Vito, Vito.
Poczekaj na mnie. Ej, Bella, ja nie mogę do tego pierwszego bloku skoczyć. Jak ty tu doskakujesz? Powiedz mi.
Do pierwszego czarnego?
No nie tutaj teraz. Jak tu wskoczyłaś?
Ze sprintem.
No, jak mnie blokuje to?
Ty. Dziwne.
Ty więc jak ty to zrobiłaś niby?
Normalnie.
Nie da się tam doskoczyć.
To może coś nie krzywo skoczyłeś, Vito.
Nie, ty coś tu oszukujesz.
Opa, widzisz?
O nie!
Byłeś! To po co skoczyłeś jeszcze raz?
Ja! No bo się zestresowałem trochę.
Ale ucichliśmy, Vito, nie?
Dobra, uwaga.
Jak ty się...
Dobra, i nie wiem gdzie teraz. Nie wiem. <laughs> Nie wiem gdzie teraz.
Nie wiem, też nie pamiętałam.
Nie, nie przejdę tego nigdy.
Przejdziesz, teraz przejdziesz, tylko zapamiętaj.
Dobra. No ale nie zapamiętam. No tam jest, no i co?
Pata, teraz jest, no to skacz, Vito. O, i teraz po ukosiku.
No ja nie. Dobra, kończymy to, bo ja tego nie przejdę.
Dobra, Vito. Vito, jesteś słaby, no.
Dobra, dawaj. O, dostałem terakotę, dzięki.
Ja teraz nie dostałam, czyli jak ty wciskasz, to ja dostaję.
Dobra. Poczekaj.
O, tutaj. Kładź się mój kolor czarny.
Dobra. Oj. Dobra, jestem.
Vito.
To mój kolor.
To mój kolor.
Pik. Dobra, pomarańcz.
Pyk.
No, a mnie nie.
Przeniosło mnie.
Level czwarty. Door, hinge, orange, extension, cord, ninja, sword, parkour, everything be orange. <laughs> Oh my god, co tu się dzieje? Bella, pomarańczowe bloki teraz.
Głowa mnie już boli od tego pomarańczu po prostu.
O, po command blokach.
Nie! Tu nie miałam skoczyć ja!
Na lawę, Bella, pomarańczowa lawa jest fajna.
No, ta już, to sobie skocz.
Hop! Dobra, okej.
Dobra.
Jakoś dziwnie mi się tu skacze coś na tej wersji.
O. Ała!
Nie potrafię.
Ała! Idę na łóżko! Idę na łóżko!
Jak ty to robisz niby?
Co? Hopa!
Jak ty tam się dostałaś?
No bo spadłam, Vito.
<laughs> O, jest, dobra, mi się udało, ja jestem tu na górze.
Ja co mam teraz zrobić? Hopa! Hopa! Hop! Hop!
Bella tu po magmie biega, co się dzieje w ogóle? Dobra, tutaj łóżka chyba odbijają w tej wersji, więc uwaga.
A! Dlaczego o tym nie wiedziałam?
Jest, udało mi się!
Ale byłam za nisko, żeby mnie odbiło.
W tej Dobra.
N!
Hopa.
O jest, patrz.
O nie, jakie to trudne.
Belka, ty cwaniaku. Ty, ale to jest za wysoko, żebym ja wskoczyła na to.
O, dobra. Hop.
No to nieźle. Hop!
Hop, okej.
Hint open it.
Vito, jak mam tu doskoczyć?
Czekaj, bo teraz to jest misja, bo to trzeba escape i...
Tu na żółty?
<laughs> Ja tego nie zrobię.
Co? Jaki escape?
No bo ja jestem na shulker boxie.
Ha!
Jejku, udało mi się, jestem tu, dobra.
A. Ja tego nie mogę, bo tu nie mogę wskoczyć.
Gdzie teraz? Bella, popatrz, gdzie ja jestem.
No widzę, i idź tam do tego, bo tam jest guzik.
Dobra, powoli po bagmie. Po bagmie, Bella, nie wolno biegać. Jak się nie biega, to popatrz, to się nic nie dzieje.
A no tak zapomniałam. No dawaj, idź.
Pali mnie!
No idź, Vito! Bo tam jest guzik, widzę go!
A! Dobra. Cicho!
Dapa tu!
Ale po co to jest ten blok?
Nie, przestań, nie idź tam. Jest, dobra!
Jehu! Udało się! Okej, słuchajcie, udało nam się zrobić 4 poziomy, czyli mamy 4 kolory, mamy różowy, czerwony, czarny i pomarańczowy. Jeżeli chcecie zobaczyć kolejne kolory, jak odkrywamy i kolejne poziomy tej mapki, zostawcie koniecznie łapeczkę do góry, fajnie, jeżeli będzie ponad 30 tysięcy łap do góry, subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, włączcie sobie dzwoneczek, wszystkie powiadomienia, wpadajcie na vitoshop.pl, a my widzimy się jutro w kolejnym filmiku na kanale. Trzymajcie się, bo pozdrawiamy was serdecznie, pa pa!